No i witam, ja jestem Gojek, a to jest przegląd modów do gry Minecraft. Dzisiaj obejrzymy sobie mod, y, który dodaje do gry kilka nowych mebli. Y, nie pamiętam nazwy, ale oczywiście link do moda będzie w opisie, jak też crafting danych przedmiotów, jeżeli... Y, bo ja to akurat tutaj mam Too Many Items, ale jeżeli ktoś po prostu chce te meble sam sobie wykraftować, to jest tutaj w opisie będzie zdjęcie, gdzie jest opis, jak się kraftuje każdy przedmiot, który tutaj właśnie wam pokażę. A więc zaczynamy. Mm, tu jest lista wszystkich podstawowych przedmiotów, jedziemy dalej. O, i tutaj mamy y, nowe przedmioty. Zaczniemy sobie od y, lampy. Trochę za dużo mi tego dało, sorry. Y, chwilę, jak się to brało? Nie, też za dużo. O, dobra, jest, mam. Mamy lampę. Zmieńmy sobie jeszcze jakieś, znaczy dajmy sobie jakieś drewno. No i na przykład postawmy sobie to tu, a lampę na to. O właśnie. I teraz tutaj możemy wywalić te pochodnie. No i mamy tutaj sobie taką lampkę, możemy sobie ją postawić gdzieś w pokoju koło łóżka. Yy, zróbmy tryb nocy. Tutaj jak <clears throat> widać ładne światło daje. Chyba nawet takie same jak yy, pochodnia, chociaż mi się zdaje, że chyba trochę większe jednak. I możemy tutaj na przykład łóżko sobie postawić, czy coś. To możemy nawet zamienić na jakikolwiek chcemy tutaj yy, przedmiot. O, nawet, nawet może wisieć w powietrzu. Dobra, mm, kolejna rzecz. Dalej mamy tutaj yy, krzesło. Czyli jakaś pewnie... Właśnie, zróbmy sobie trochę więcej tych lamp. O. Można... O, właśnie, można też na suficie ją zrobić jakoś, jakoś tak. No dobra. <clears throat> Zaczynamy. Możemy sobie tutaj, nie wiem, jakąś ułożyć jakąś kuchnię z krzeseł. Tutaj mamy stół z krzesła. Trochę więcej tych krzeseł. Stół, jak widać. Mm, o. Sztorka. O, te przedmioty się jakoś tak podświetlają od innych. O, i mamy tutaj taki stół. Chociaż ja bym go trochę jeszcze podniósł. Nie wiem, czy to jest możliwe. Ale zobaczymy. E, nie, nie wygląda to fajnie. A co jakby postawić jeden na drugi? O, też to nie za fajnie wygląda. To nie, to, to według mnie trochę nie za ładnie wygląda, ale... No ale może ktoś znajdzie do tego jakieś lepsze zastosowanie. Nie wiem, jako półki może jakieś albo coś. No i dobra. <clears throat> Co tu mamy dalej? Dalej mamy... Yy, o, to jest jakaś półka.
O. No i wygląda to jak zwykła szafa, a, a pełni rolę cholera. <clears throat> Działa to jak zwykła skrzynia, a pełni, pełni rolę taką bardziej już trochę ważniejszą. I możemy kłaść, w przeciwieństwie do zwykłych skrzyń, możemy kłaść obok siebie. I ułożyć sobie tutaj taką meblościankę. Tylko że no nie łączą. Nie łączy się to tak jak skrzynia, ale to chyba nie jest przeszkoda. O, dobra. Dalej, co tu mamy? Dalej mamy lodówkę. I to jest w zasadzie chyba jedyny mod, dzięki któremu możemy stworzyć, wykraftować sobie lód. Nie pamiętam dokładnie, jak się to robi, ale bodajże ee, wkład... Nie. O, tu właśnie. Tu jest, tu jest zwykła lodówka. Ona nie pełni żadnych roli takich większych, jedynie jako skrzynia. Taka sama rola jak skrzynia. Dobra. <clears throat> Bierzemy sobie... E, sorry, muszę sobie przypomnieć. Wiadro bodajże. I takie coś. To się robi tak, że się wkładzie na środku wiadro, a wkoło szkło. I tak wygląda, to się bodajże wkład nazywa. Taki wkład dajemy chyba na dół, a, a tu woda. O właśnie, i teraz nam się tutaj przerabia to na lód. I to jest w zasadzie chyba jeden sposób wykraftowania sobie lodu. No i dobra, i stworzy nam się lód, jak widać. Dobra, co tu mamy dalej? Dalej mamy... Yy, ile? Usuwamy sobie to. Dalej mamy różnego rodzaju kanapy. Znaczy nie, co, co ja gadam. Nie rodzaj, tylko wywalmy sobie te krzesła stąd. Koloru. Tak więc do wyboru do koloru. Yy, o. O cholera, co to się stało? Dobra, jest. Coś mi się z tą białą stało. Jak widać, mamy tutaj różne kolory kanap. Tylko gdzieś mi spieprzyła biała. No, tak wygląda właśnie biała. No i możemy sobie ułożyć na przykład takie, taką kombinację. Ja, sorry. Kanap. I, i stół. Ułożyć sobie tutaj jakiś stół.
Tak więc wiele, naprawdę wiele zastosowań mają meble tutaj dodane w tym. O, pies tam jakiś chodzi. Dobra. Mm, co tu mamy dalej? Dalej mamy żaluzje i zasłony. Są to rzeczy do okien. Możemy sobie tutaj takie zasłony postawić na oknach i możemy je pozasłaniać, jeżeli na przykład mamy akurat taką ochotę. Właśnie bardzo by się ten mod przydał na multiplayerze. Nie wiem, czy działa, więc wam działa to na... O, nawet możemy to użyć w formie ściany. Tylko że się trochę ciemniej robi. Jak to wygląda z drugiej strony? No, no są za-, zasłonięte, dobra. No i jeszcze mamy zasłony, które też możemy zasłonić. Tak więc, co kto lubi, czy, za-, czy żaluzje, czy zasłony. E, to jest taki prowizoryczny domek, normalnie takich nie buduję. O, coś mi się tu roztopiło. I teraz się to nie chce rozlewać, ta woda, tak więc... Nada się na przykład, jakbym to rozwalił, czy by to, chcę zobaczyć tylko, czy by to wyglądało w miarę estetycznie. Coś takiego. No, nawet. No i mamy już ostatnią rzecz, czyli dywany różnego rodzaju, koloru. E, sorki. Najpierw powywalamy tutaj niepotrzebne rzeczy. Mamy białą podłogę. Wygląda to jak zwykła wełna, ale jak widać obok, zaraz sobie przekonacie, jest to zwykła wykładzina tego koloru. Mm, nie można jedno na drugie. Potem mamy zieloną. No. I tak dalej. Tutaj możemy sobie takie dywaniki porobić. Działa to też może? Nie. Sorry, nie działa jako ten. Jako niestety ściana, bo myślałem, że może byśmy sobie mogli ułożyć danego koloru ścianę, ale jednak nie dało rady. Da się tu gdzieś. O. No ale no przynajmniej można zmieniać podłogi i sufitu niestety nie. Tu można położyć.
A tu też nie. No to nic, no. Mm, To było w zasadzie na tyle tego moda. Mm, Oczywiście link w opisie do moda. Instalacja jest bardzo prosta, wystarczy wgrać najpierw ModLoader. Jest to program, który mm, po prostu pozwala nam mody wgrać do Minecrafta. Instalacja ModLoadera jest bardzo prosta, ale jeżeli ktoś po prostu trzeba podmienić pliki z ModLoadera w pliku my, w pliku my kuźwa, sorry. Trzeba wejść w folder bin, <clears throat> odpalić WinRarem, programem WinRAR, WinRAR plik Minecraft i tam wrzucić wszystkie pliki z ModLoadera. Ale instalację można też znaleźć łatwo na in- internecie, na YouTubie. Wystarczy wpisać instalacja moda lo, instalacja ModLoader i najprawdopodobniej uda się to znaleźć, gdyż jest to popularna aplikacja. <clears throat> A tego oto moda jest jeszcze prostsza, gdyż po wgraniu ModLoadera tworzy nam się folder mods, gdzie wrzucamy po prostu cały zapakowany od razu plik z moda. Nic nie rozpakowujemy, nic nie kopiujemy, raczej kopiujemy tylko jedno do drugiego i tyle. Nic nie podmieniamy. I od razu nam działa mod, jak widać. Yy, craftinga tam udostępnię w opisie link. No i dobra, ja się z wami żegnam, no i na razie.